Siemano YouTube. W Park Vegas w Chojnowie odbył się roadshow Segwaya. Każdy mógł wpaść i przetestować quady marki Segway, T G B oraz Linhai. Nie mogło zabraknąć również mnie, tym bardziej, że jako jedna z pierwszych osób w Polsce miałem przyjemność przejechania się najnowszym, premierowym Segwayem A T pięć, czyli nowej pięćsetce na rynku. Zobaczcie, jak to wyglądało.
Okej. Ciekawie się zbiera, ale niestety brak wspomagania w tym egzemplarzu oczywiście. No i pozycja taka inna, bo, bo jest po prostu kierownica niżej, ale to jest kwestia, wiecie, indywidualnych ustawień. Gdzie tu się wjeżdża w ogóle? Spróbujmy sobie tutaj. E, spoko. Fajne hopki. Hehe, tu jest spoko. Na pewno jest niższe siedzenie, w związku z czym łatwiej, e, łatwiej przesunąć środek ciężkości. Przyspiesza, kurczę, spoko. Jest fajne uczucie tego przyspieszenia. E, robi też trochę wyjca, czyli trochę hałasu. Tutaj gdzie się jedzie, jejku, ja tutaj nie znam. Co tu się, co tu jest?
Co tam? Co tam?
Nie, młody się zakopał.
A, okej. Chodź. Powiem ci, że bez wspomagania jest gorzej.
Ale co myślisz o kierownicy?
<laughs> Nie, kierownica dla mnie okej, no kwestia tylko przestawienia, ale bez wspomagania to ja się odzwyczaiłem. A to jest ta z amortyzatorem drgań. Zobacz, Daniel, naciśnij na nią. A, twarda jest, okej. Ale no ma amortyzator drgań, drgań. No bo są pewnie takie gumki założone, żeby twarde były. No to jedź.
Dobrze rozumiem, że ten, że ten jest mocniejszy niż twój? Ten jest...
Wiesz co, no ma na pewno inny wydech. A to czekaj, to dawaj, zobaczymy.
No.
Dobra, no to jedź. Nie, nie jest jakiś tam mocniejszy, jest po prostu inny. Inna kierownica, wysoko, no ale to z amortyzatorem drgań. Au, ale tak samo wodą leje. Opka.
A teraz będę miał dla Was małą niespodziankę. Przed Wami aspirujący youtuber, wschodząca gwiazda internetów, kamerzysta i reporter, który będzie dla Was relacjonował, jak się jeździ na Segwayu pięćset, czyli Daniel. Danielu, zapraszam.
A, już przy, przypierdzielił.
Dobra, rusza fajnie. No, kierownica trochę taka dziwna. Się siedzi. Ale kurde.
Daniel wyjechał właśnie razem z innymi uczestnikami roadshow, razem z instruktorem, który prowadzi przez całą trasę.
Gdyby nie ta kierownica, może i by się lepiej jechało. Ale jest ciekawie. Na pewno bym wygiął tą kierownicę, ale mięciutki jest fajny. Kurde, taki mały, ale zrywny jest skubany. Ale kierownica na pewno jest niewygodna. To się czepiam od razu. No. Fajny tor nawet. Można opajacować. Zostawimy większy dystans, żeby zobaczyć, jak się wspina. Góreczka. Ale wspina się fajnie. Jest mięciutki, można skakać nim.